Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Witam się z wami w kolejnym vlogu u Australijki, we vlogu z Japonii, z cyklu, kochani, blondynka po japońsku. Dzisiejszy vlog <coughs> będzie vlogiem dość niestandardowym, ponieważ kiedy go montuję, kochani, jestem wciąż w Tokio i jak wiecie, jestem bardzo chora. Po raz pierwszy w życiu zachorowałam w Japonii na COVID i niestety musiałam przedłużyć swój pobyt tutaj w Japonii. Mówię niestety, dlatego że no, miałam inne plany, chciałam wrócić do domu, wiadomo, do pracy. Natomiast rozchorowałam się i wiem, żebym nie wróciła do Australii, choćby ze względu na to, że mam pozytywny wynik testu na COVID i też ze względu na temperaturę. Nie martwcie się, kochani, spędzam czas w totalnej izolacji, nie ryzykuję, nie wychodzę i też nie narażam niczyjego zdrowia. W każdym bądź razie chciałam, żebyście wiedzieli, że jest mi ciężko przez właśnie tą izolację w tym malutkim pokoiku w Japonii. Natomiast jeszcze kiedy byłam zdrowa, w zasadzie dzień zanim zachorowałam, wybrałam się, moi drodzy widzowie, do centrum w Tokio, gdzie jest muzeum, pierwsze na świecie muzeum interaktywne. Nazywa się ono Team Lab Borderless. To jest, kochani, miejsce, które zawsze też chciałam odwiedzić. I dzisiaj Was właśnie tam zabieram. Jak widzicie, przechadzam się tutaj uliczkami, próbuję znaleźć w ogóle wejście do tego muzeum, bo to też nie jest takie łatwe. Wybrałam się taksówką z hotelu i sobie tutaj szukam wejścia. Kochani, to muzeum jest tak jak gdyby w podziemiach. To są trzy kondygnacje w dół, czyli ogólnie myślę, że ja się covidem zaraziłam tam, przez to, że to było no bardzo, bardzo mała przestrzeń. Taki, słuchajcie, labirynt, gdzie było bardzo ciemno i też było bardzo dużo ludzi, w tym oczywiście turystów. Brakowało powietrza. Tutaj Wam nagrałam kwiatki. Zobaczcie, jest kwiaciarnia i są chili. Kwiatki chili. Japońska kwiaciarnia, gdzie nie można było nagrywać de facto, ale wiadomo, Australijka jest rebelką. Tutaj, kochani, zjeżdżam w dół do tego muzeum, zakupiłam bilet.
4000 jenów i zaczynamy naszą podróż w totalny świat iluzji. Ja jestem bardzo podekscytowana tym miejscem. No zobaczymy. To jest taki labirynt. Nie ma, kochani, nigdzie świateł. Też nie ma mapy, jak przez to przejść, czyli w zasadzie wchodzimy z pokoju do pokoju i tak na dobrą sprawę nie wiemy, dokąd zmierzamy. Także jest to bardzo ciekawe doświadczenie. Tutaj są jakieś takie artystyczne torby, też ubrania właśnie, jako taką pamiątkę można zakupić tutaj z Borderless Museum. I wiecie co? Mi się przypomina z łacińskiego Panta rhei, czyli wszystko płynie i nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki. I tak samo tutaj w Borderless Museum też wszystko płynie. Czyli całą sztukę, którą widzimy, jak gdyby, nie wiem jak to wytłumaczyć, ona się nie kończy i porusza po ścianach. Więc to jest, kochani, cyfrowy świat, w którym wszystko przepływa bez granic. Bardzo zapraszam Was do tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja Wam powiem tak, że ponieważ było to bardzo nisko, było bardzo ciemno, bardzo duszno i wielokrotnie kręciło mi się w głowie. Zapraszam.
Kochani, wyjeżdżam stąd. Tak jak mówię, było mi tam dość niekomfortowo ze względu na zawroty głowy. Też na temperaturę było bardzo, bardzo ciepło. Są tutaj sklepy. Generalnie to muzeum znajduje się w centrum handlowym. To jest, kochani, tak jak mówię, 3 piętra w dół, ale wyżej, wiadomo, są sklepy, są kawiarenki. Tutaj widzicie reklamę Team Lab, Borderless. Są, <coughs> przepraszam, są restauracje. Wszystko sterylnie, wszystko przepięknie zapakowane. Widzicie makaroniki.
Wiecie co, ja jestem po prostu już tak zmęczona Japonią na ten czas, kiedy jestem w tym muzeum, że bardzo chciałabym wrócić do domu i na pewno, kiedy, kochani, wrócę do Australii, to docenię życzliwość ludzką, docenię to ciepło ludzkie, emocje docenię i też docenię chyba takie nasze życie, do którego ja już przywykłam. W Japonii, kochani, no nie odnajduję się. Zresztą wiele osób zwróciło na to uwagę we vlogach. Jest to kraj bardzo sterylny, jest to też kraj bardzo samotny. I mimo że ja staram się oczywiście przestrzegać tutejszych zasad, reguł i tak dalej, to jednak nie do końca jest moje miejsce na ziemi. Teraz pokazuję Wam drogie butiki. Wiecie, że bardzo lubię sklep Bottega Veneta, włoskie torebki. Tutaj klamka, w której, kochani, jest zatopione złoto. Wszystko minimalistyczne, futurystyczne, bardzo japońskie. Staram się, moi drodzy, wrócić metro, przez to, że ja Wam powiem, że na taksówki wydałam bardzo dużo pieniędzy i ze względu na obawy o mój budżet staram się poszukać stacji, także przechadzam się tutaj uliczkami. Zobaczcie, płynie taka niepozorna fontanna, bardzo ładnie to wygląda. Zresztą, tak jak mówię, ulice w Japonii są bardzo czyste. Tutaj taki rzut w zasadzie na to centrum handlowe, w którym było muzeum Borderless. Bardzo się cieszę, że tam byłam. Jestem ciekawa, co wy myślicie. Czy wywarło to na was wrażenie, że to wszystko to jest, wiecie, niepozorna wręcz gra świateł. Wszystko płynie, nigdy się nie kończy, bo z każdym pokojem jest historia, która jak gdyby ciągnie się przez korytarz, przez kolejny pokój. Zresztą było widać mam nadzieję, na moim nagraniu. Ja, kochani, chyba znalazłam stację metro, więc się bardzo cieszę. Kwestia <laughs> tylko, kochani, kupienia bileciku i dojechania w odpowiednim kierunku. Myślę, że ze względu na to, że jest jeszcze dość wcześnie, nie zakończymy naszej eksploracji tylko na Borderless Muzeum, ale pojedziemy jeszcze w pewne miejsce, też bardzo słynne w Japonii. A tutaj pokazuję Wam restaurację, gdzie zamawiamy przez vending machine Po numerku ja się oczywiście nie znam, nie rozumiem języka, dlatego to dla mnie też taka nowość. Stacje metra, jak widzicie tutaj w Tokio, są bardzo czyste. Mamy nawet taką ścianę zieleni. Kochani, dotknęłam, była to sztuczna zieleń. Drapacze chmur. I myślę, że w Tokio póki co nie ma takich tłumów, jak na przykład były w Osace. Ja sobie jeszcze tutaj sprawdzam mapkę. Nie to, żebym rozumiała, ale <laughs> wiecie, czasem człowiek chce się upewnić. Wiem, do jakiej stacji podróżuję. Jest tutaj taki darmowy, turystyczny przewodnik. Można sobie zabrać. I kochani, tak wygląda mapka metro w Tokio. I mamy naszą vending machine, więc kupujemy taki standardowy bilecik. Mamy też wersję anglojęzyczną i tutaj sobie można kupić bilet do stacji, czyli ja wiem, do której stacji muszę dojechać i na tej podstawie, kochani, kupuję bilet. Można też kupić bilet minutowy. Ja tutaj przechodzę przez bramkę, widzicie, otwiera się, czyli to jest dobry znak, to jest znak, że jedziemy w odpowiednim kierunku. Sobie liczę stację tradycyjnie i będę odliczała każdy przystanek, tak żeby dojechać. W metro z kolei jest takie oznaczenie, czego nie wolno robić. I też pogoda, słuchajcie, i wilgotność powietrza w Japonii. Ja jestem na etapie, <laughs> kochani, odliczania stacji. Czuję się tutaj tradycyjnie dziwnie. Dojechałam, ale to jeszcze nie jest nasza stacja docelowa, ponieważ chcę tutaj dojechać, więc odliczam dalej, przez to, że chcę Was dokądś zabrać. Jakoś poczułam taki przypływ energii. Tutaj są takie ławeczki, gdzie się nie siada, ale tak na półkucku można odpocząć. Nie wiem w ogóle, czy takie słowo istnieje. Przegląd tutaj oprogramowania. I jesteśmy, kochani, w bardzo słynnej dzielnicy w Tokio. Tradycyjnie, mimo późnej pory, miasto tętni życiem. Zobaczcie te krzyżówki. <coughs> Przepraszam.
Po prostu pasy przecinają pasy. Przez to, że gdyby były tylko takie jedne pasy, to ci wszyscy oczekujący na przejście, kochani, by się po prostu nie zmieścili. Więc tak trochę przecinamy, ścinamy, przechodzimy pod różnym kątem. Zobaczcie, jaki fajny piesiu. Bardzo rzadki widok w Japonii. Psa na smyczy, w ogóle osoby ze zwierzątkiem. Jest tutaj bardzo kolorowo, bardzo klimatycznie, nawet bym powiedziała bardzo japońsko. Co myślicie? Ja zmierzam, kochani, przywitać się z lokalnym pupilem. Jak już pewnie wiecie, przyjechałam tutaj zobaczyć, albo się domyślacie, tego gigantycznego kota, Giant Cat, który de facto stał się takim tutaj dzielnicowym pupilem. Dziennie przyjeżdża go przywitać się z nim, zobaczyć go kilka milionów ludzi. Kochani, ja byłam w Nowym Jorku i wiecie, że w Nowym Jorku na Times Square było bardzo podobnie, z tym, że oczywiście było mniej ludzi. Natomiast w Tokio ten kot wychodzi co 15 minut. To nie jest tak, że on nam przez cały czas jak gdyby je widnieje. On sobie wychodzi, miauczy, chowa się, a pomiędzy jego wystąpieniem są, kochani, najzwyklejsze reklamy. Czyli ja sobie czekam tutaj na kotka, odliczanie, bo chciałam go Wam przedstawić. Jest. To jest oczywiście kot 3D. <laughs> Widzicie, znika. I pojawiają się reklamy, po czym znowu się pojawia. Na pewno budzi sympatię, robi niesamowite wrażenie, głównie tutaj wśród turystów. Każdy tutaj przyjeżdża przywitać się z naszym kotkiem. A kotek też ze względu na porę dnia, akurat teraz jest dość późno, kochani, położy się spać, pożegna się z nami.
Ja, kochani, nigdy nie byłam w życiu taka chora i to się może wydawać dziwne, ale wiecie co, ja pierwszy dzień, kiedy źle się poczułam, przespałam. Po prostu byłam zmęczona, natomiast dopiero w nocy obudziłam się z wysoką temperaturą, miałam dreszcze i wtedy poczułam, że jest coś faktycznie ze mną nie tak. Jeszcze przeczekałam kolejny dzień, zanim zrobiłam testy na COVID, bo ja nawet leciałam w covidzie, słuchajcie, do Europy, do Polski na święta. Dostałam takie government exception, żeby polecieć, zobaczyć się z rodziną i nawet wtedy nie zachorowałam. Natomiast zachorowałam, widzicie, w Japonii. Przez tą intersekcję przechodzi bardzo dużo ludzi. A nasz kotek śpiący, zmęczony. <laughs> Kochani, ja teraz widzicie, no tradycyjnie drogie butiki i miasto tętniące życiem, nawet po północy. Ja sobie będę wracać znowu metro do hotelu. Kochani, ja już po takim czasie w Japonii, to ja chciałam wam powiedzieć, że ja śmigam po tym metro jak kurczę sanki po śniegu. Naprawdę. <laughs> Nauczyłam się. Także wrócimy sobie do hotelu. Nie wiem, co myślicie na temat takiego vloga. Jak dla mnie niestandardowy, przez to, że Wam się nie pokazuję. Jestem w tej chwili w łóżku. Do Was nagrywam i montuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Kochani, będę się z Wami żegnać. Tradycyjnie niech Wam się dobrze dzieje. Życzę Wam zdrówka i do zobaczenia w kolejnym vlogu na moim kanale Austra_lijka. Trzymajcie się cieplutko, bo wiem, że u Was już jesień. W Japonii upalnie, natomiast w Australii zawitała wiosna. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.